To nie jest dobry, dobry wynik dla republikanów moim zdaniem, bo to powinno być znacznie większa porażka, porażka tej, tej, tej czerwonej hołoty. Ale, ale w każdym razie świadczy o tym, że Amerykanie przyjrzeli. Co jest najważniejsze, to jest to powstanie tej partii herbatki, o której publicyści otwarcie mówią, że to ludzie mają program Korwin Mikkego, prawda? E, czyli krótko mówiąc, konserwatyści moralni i absolutni liberałowie w gospodarce. Czyli w Ameryce się mówi liberal, bo liberal to oznacza socjalistę, mówi libertarianin. Libertarianie w gospodarce. E, no i oni mają teraz, to jest taka silna grupa nacisku, która popchnie partię republikańską w prawo. I być może jakiś kolejny Reagan się, się, się wyłoni, który, który na jakiś czas odsunie od Ameryki widmo upadku. Przecież pan Jerzy Bush senior, znaczy ojciec poprzedniego prezydenta, mówił otwarcie, że nie, to jeszcze, to jeszcze, nie, to jeszcze pan Richard Nixon mówił, że jeżeli Ameryka będzie szła tak dalej tą drogą, to czekają los Rzymu. No bo mm, Europa czeka los Grecji starożytnej, która już umiera praktycznie całkowicie. No, taka kulturalna pustynia, prawda? Natomiast tam jest ten Rzym, który też umiera. No i, i przy, przyjdą barbarzyńcy, no taka jest prawda. Już przychodzą. Już są ci barbarzyńcy, przychodzą, prawda, ze wschodu, z, z południa. Tak to, tak to nie będzie. Oglądamy śmierć cywilizacji białego człowieka, niestety.